Przed Państwem uchwyt rowerowy Aguri model Giza przystosowany do zamocowania na klapie tylnej samochodu. W opakowaniu znajduje się uchwyt kompletny, gotowy do montażu w samochodzie. Należy go rozłożyć i dostosować kąty nachylenia regulowanych wieszaków rowerowych oraz regulowanej części ramy uchwytu opierającej się na samochodzie. Aby to zrobić, należy początkowo poluzować zębate łączniki za pomocą śrub, dopasowując je do samochodu, a następnie dokręcić śruby łączników. Po wstępnym założeniu i dopasowaniu uchwytu na samochodzie należy ostatecznie dokręcić śruby łączników po obu stronach. Kolejną czynnością jest poluzowanie pasków łączących uchwyt z górną częścią tylnej klapy bagażnika i założenie metalowych zaczepów pomiędzy dach a klapę. Następnie należy mocno naprężyć paski i zablokować je, dociskając klamerką. Czynności te należy powtórzyć, montując pasek po drugiej stronie samochodu. Lewy i prawy metalowy zaczep należy zakładać pomiędzy zawiasami klapy od ich wewnętrznej strony w taki sposób, by nie wysunęły się na zewnątrz podczas jazdy. Następnie rozwijamy paski łączące dolną część klapy z uchwytem rowerowym Giza, umieszczając metalowe zaczepy w bocznych szczelinach pomiędzy klapą, kloszami świateł bądź błotnikami pojazdu. Paski naprężamy i blokujemy klamerką. Tę samą czynność powtarzamy po obu stronach pojazdu. Analogiczne czynności montażowe wykonujemy w przypadku ostatniej pary pasków łączących uchwyt rowerowy Giza z dolną częścią klapy bagażnika. Tu metalowe zaczepy wsuwamy w szczelinę pomiędzy klapą a zderzakiem pojazdu. Kolejną czynnością jest poluzowanie łącznika zębatek przytrzymujących ramiona nośne uchwytu, wychylenie ich pod kątem około dziewięćdziesięciu stopni i zablokowanie zębatek poprzez dokręcenie śrub. Czynności te wykonujemy po stronie lewej i prawej. Uchwyty nośne wyposażone są w ruchome zapinki ramy przeznaczone dla maksymalnie trzech rowerów. Rowery zakładamy na zapinki ramy, w których mocujemy rowery za pomocą perforowanych gumowych opasek po jednej dla każdej zapinki. Po ciasnym dopięciu gumowych opasek przystępujemy do zabezpieczenia przewożonych rowerów paskiem dookólnym łączącym jednoślady z uchwytem rowerowym. Po jego napięciu blokujemy koniec paska klamerką. Po dokonaniu wszystkich czynności montażowych sprawdzamy stabilność połączeń oraz mocno dociągamy wszystkie paski.
Po przejechaniu pierwszych pięćdziesięciu kilometrów ponownie sprawdzamy stabilność konstrukcji. Życzymy miłego użytkowania uchwytu rowerowego Aguri model Giza.